Witam Was serdecznie. Aktualizacja, co tam u Basjoo, 28 luty 21. Jeszcze jeden filmik dzisiaj, a chyba w sumie będą dzisiaj 3, nie wiem. Słuchajcie, niektórzy tam w komentarzach pod ostatnim filmem pisali mi, że nic z tego nie będzie, że będą fajne lody bananowe albo że będzie z tego kompost bogaty w składniki odżywcze. Słuchajcie, te basioki odkryte zostały dokładnie 5 dni temu. Jak widzieliście, niektóre miały popękane cholewki od lodu i tak się prezentuje jeden z nich. Odrosty na pewno dostały, ale oczywiście cały banan żyje, nawet trochę się rozwija. I takie komentarze po prostu dają ludzie, którzy nie wiedzą, o co chodzi z tymi bananami. No tak, jest trochę syfu, bo robiłem tutaj porządki i takie graty jeszcze do wyniesienia zostały. No i słuchajcie, tutaj jest miejsce, gdzie był lód, a banan jest żywy. Pomału wysuwa się liść ze środka. Od 5 dni, słuchajcie, nie dawałem im budy. Nad ranem był lekki przymrozek, trawa była lekko taka zmrożona, czyli było gdzieś koło lekko poniżej zera, a to temu bananowi <laughs> w ogóle nie szkodzi. Trochę popadał deszcz, no ale jak widać, nic kompletnie. Idziemy do następnej kępy. Proszę zobaczyć, jak to się fajnie wszystko wysuwa. Odrościk, momuśka, wszystko żywe. Kolejny odrost. Idziemy do dużej kępy teraz. Tutaj było najwięcej lodu na zewnętrznej cholewce, która pękła. Ta cholewka, jak widać, ma te ciemniejsze przebarwienia, to już jest zmrożone. Jaśniejsze części są zdrowe.
I tak wygląda zdaniem niektórych banan, który trafi na kompost. Niektóre wysuwają się mocniej, niektóre słabiej. Spójrzcie. Także myślę, że z tego wróżenia i gadania głupiego nic nie będzie. No niestety, no przydałoby mi się trochę materiału na kompost, no ale niestety basio na kompost nie trafią. A nawet gdyby, słuchajcie, nawet gdyby je zmroziło do samego środka, to po odmrożeniu się, po tych 5 dniach, no zobaczcie, nawet z oczka zszedł lód. To te banany wyglądałyby, <laughs> ja to tak określam, jak taka miękka, smutna skarpeta. Po prostu by się poprzewracały, połamały. Więc jak widać, basioki są zdrowe, sztywne, silne. No i jakby to właśnie tak zmarzło, należałoby to obciąć kilka centymetrów nad ziemią, a na pewno to, co pod ziemią, na bank tam mróz nie doszedł i w tym roku odbiłoby na wysokość też bodajże 2 metrów, 2,5 metra nawet. Ten odrost, który tutaj widzicie, to jest zeszłoroczny odrost, który wyrósł gdzieś w czerwcu. Razem z liśćmi on osiągnął ponad 3 metry. W tym momencie ten cały pseudopień tego odrostu może, no z 1,5 metra ma. No plus te 1,5 metra liści, no to z 3 metry spokojnie. Więc tak się basioki prezentują i nikt mi głupot nie opowiada. Czwarty basio też się rozwija pomału. Zieloniutki, zdrowiutki. Mamy jeszcze odsłonięte te basio przed domem. Słuchajcie, one były okryte, tylko owinięte fizeliną. Taką budka była z fizeliny, kilka listewek fizelina, nie fizelina, przepraszam, stretch, folia w środku, zasypane tak samo liśćmi, więc osłona była słabsza, dosyć słabsza, ale Słońce, jeśli wyszło, to tą folię nagrzewało, ale pomimo tego też łodygi pseudopnie były popękane od lodu. One najbardziej oberwały, tak, bo nie miały tego styropianu. Ale obciąłem dokąd się dało i coś tu się jeszcze dzieje, coś tu się wysuwa. Poza tym tutaj widać wierzch bulwy. Ten banan jest trochę za płytko wsadzony. Tutaj widać już będzie szedł kolejny odrost. Ja go może później na wiosnę głębiej postaram się wkopać. Tutaj następny łepek tak samo się lekko wysuwa. A już najbardziej oberwały te maluszki, całkiem małe. No tutaj to z nich na pewno nic nie będzie. No nie chce mi się wygrzebywać ich. Je ściąłem do samej ziemi, bo te akurat zmarzły. Właśnie tak były tamte osłonione listewkami i takim streczem i w środku liście. Tak jak tutaj. Tylko że te były no młodziutkie, malutkie. Nawet chyba metra nie miały, jak tu rosły. Więc je mróz szybko, szybko załatwił. A może coś tu odbije od ziemi, zobaczymy. No to aktualizacja o stanie basioków na dzień dzisiejszy. To by było tyle. Na mrozy jestem jeszcze przygotowany. Tym razem tutaj budki styropianowe, które służyły do krycia karłatki i Waszyngtonii czekają. Więc w razie czego od razu te basioczki zostaną przykryte. No to co, pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, cześć.